Pomagamy. Słuchajcie, zrobimy wielką, wspaniałą rzecz, powiedział Ksawery, gospodarz klasy trzeciej D w czasie długiej przerwy. Klasa trzecia D spotykała się regularnie na przerwach, w świetlicy albo poza szkołą, żeby rozmawiać o rzeczach ważnych. Ciekawe, co znowu wymyśliłeś, zastanawiał się Arek. Ciekawe to dobre słowo, wtrąciła się Gosia. Pomysły Ksawerego są zawsze bardzo ciekawe, więc dajmy mu opowiedzieć. Mam pomysł, dzięki któremu staniemy się sławni na całą szkołę, a może i na cały kraj, powiedział dumnie gospodarz trzeciej D. A ten jak zwykle zachwycony wszystkim, co sam wymyślił. Uśmiechnął się Arek. Oj, przestaniesz się śmiać, kiedy usłyszysz, co mam do powiedzenia. Ksawery był pewny siebie. Posłuchaj. Wszyscy posłuchajcie. Założymy klub szkolnej pomocy. Będziemy wspierać każdego potrzebującego. Wystarczy, że ktoś przyjdzie i powie nam, z czym ma problem, a my pomożemy. Uczniowie klasy trzeciej D uznali, że pomysł jest rewelacyjny i bardzo szybko zabrali się do roboty. Napisali wielki plakat ogłaszający powstanie klubu szkolnej pomocy. Każdy, kto tylko miał potrzebę, mógł przyjść i poprosić o wsparcie. I rzeczywiście ludzie przychodzili. Prosili o pomoc i tą pomoc dostawali. Dlatego też, kiedy szkolna psycholożka, pani Ania, zaprosiła klasę na rozmowę, uczniowie byli pewni, że zostaną pochwaleni. Zastanawiali się, co usłyszą. Może dostaniemy ordery? A może dziennikarz z gazety, radia albo telewizji chce z nami rozmawiać i opisać nasze działania? Jednak klasa trzecia D po pierwszych słowach pani psycholożki była w ogromnym szoku. Muszę was prosić, żebyście zamknęli klub szkolnej pomocy. Albo bardzo wiele w nim zmienili. Pani Ania nie owijała w bawełnę. Co? Powiedział głośno gospodarz Ksawery i kilku innych uczniów. Niestety, powiedziała pani psycholożka. Pomysł mieliście bardzo dobry. Gorzej z wykonaniem. Ale dlaczego? Co poszło nie tak? Dopytywała Gosia. Podam wam kilka przykładów. Zaczęła wyjaśniać pani Ania. Chcąc pomóc koleżankom i kolegom w nauce, pisaliście dla nich ściągi. Innym pomagaliście w nauce matematyki. Problem w tym, że sami tych zadań nie rozumieliście i te osoby dostały złe oceny ze sprawdzianów. Zniszczyliście konkursową pracę plastyczną Michała z drugiej A, bo poprosił was o to Marek, który bardzo chciał wygrać. Schowaliście hulajnogę Idze. Pomagaliście w ten sposób Mai w zrobieniu kawału.
Angelice z trzeciej B chcieliście na siłę naprawić telefon, chociaż mówiła wam, że nie chce pomocy. W efekcie jej komórka całkowicie się zablokowała. Zamiast pomagać koleżankom i kolegom w lekcjach, dawaliście im po prostu odpisywać zadania domowe. I najgorsze, na koniec. Groziliście Marcinowi z drugiej E, że go pobijecie. Tu oczywiście też pomagaliście, bo poprosił was o to Kamil. Ale my po prostu chcemy pomagać, zaczął tłumaczyć Ksawery. Moi drodzy, pomoc jest ważna i potrzebna, ale pomoc jest też trudna. Trzeba się zawsze bardzo mocno zastanowić, komu, kiedy i w jaki sposób pomóc. Inaczej może z tego wyjść duże zamieszanie, wytłumaczyła pani psycholożka. Powtarzam, cieszę się, że chcieliście pomagać, ale wymknęło się to trochę spod kontroli. Mam coś dla was. To sześć zasad pomocy. Przeczytajcie je i zastanówcie się, czy wasze działania przebiegały według nich. Jesteście mądrymi młodymi ludźmi, na pewno wszystko zrozumiecie. A jeżeli będziecie mieli jakieś pytania, to zapraszam. Klasa trzecia D wyszła z gabinetu pani Ani. Wszyscy zebrali się w jednym miejscu. Gosia zaczęła głośno czytać zasady, które uczniowie dostali od pani psycholożki. Punkt pierwszy. Pomagając, nie krzywdź. Ale kogo my niby skrzywdziliśmy? Zdziwił się Arek. Zniszczenie pracy plastycznej, zabranie hulajnogi czy groźba pobicia to jednak jest wyrządzenie krzywdy, przyznał Ksawery i reszta klasy. Gosia czytała dalej. Punkt drugi. Pomagaj bezinteresownie i każdemu. Kilku osobom odmówiliśmy, powiedział Arek. A kilku pomogliśmy tylko dlatego, że dawali nam kasę, lody i słodycze. Punkt trzeci. Zastanów się, czy dasz radę pomóc. Przeczytała Gosia i skomentowała. Trzeba przyznać, że pomaganie innym w matematyce, kiedy sami nie wiedzieliśmy, jak rozwiązywać zadania, to nie był dobry pomysł. Dobra, czytam dalej. Punkt czwarty. Zapytaj, w jaki sposób możesz pomóc. A my często pomagaliśmy na siłę, nawet jak ktoś tej pomocy nie chciał, powiedział Arek. Dobra, stop. Dalsze czytanie nie ma sensu. Wiadomo, że zrobiliśmy wszystko albo prawie wszystko źle, przyznał Ksawery.
Ale Gosia zaprotestowała. Dalsze czytanie ma wielki sens. Widzimy, że zrobiliśmy wiele rzeczy źle i musimy się nauczyć, jak zrobić je dobrze. Bo pomaganie jest dobre. Pomaganie ma wielki sens. Tylko trzeba przestrzegać pewnych zasad. Pozwólcie więc, że przeczytam dalej. Punkt piąty. Pomagając, nie daj się wykorzystywać. Punkt szósty. Nie tylko pomagaj, ale i przyjmij pomoc. Klasa trzecia D uważnie przeczytała wszystkie zasady dobrej pomocy i wspierała innych dalej, tylko że inaczej niż do tej pory, bo pomoc ma moc.